Witam wszystkich. Tu mamy gagatka z takim dość szerokim zakresem prac, sto dwadzieścia dziewięć z dwutysięcznego roku. Przywracanie auta do życia. Ale tutaj chciałem Wam pokazać, <clears throat> w jakim stanie życzę Wam, aby Wasze S L były, jeżeli chodzi o podwozie. Zobaczcie stan zachowania tego samochodu. Tu naprawdę, y, nie ma prawie grama korozji. Cała mastyka, konserwacja, wszystko jest w stanie oryginalnym. Ja jestem akurat w trakcie, kończę montować skrzynię. Zaraz zakładam wał, zalewam skrzynię, wydech, będę go odpalał. Natomiast to, w jakim stanie jest ten samochód, no nie pamiętam dawno, żebym miał coś w lepszym stanie. To jest świeży zakup ze Stanów. Robimy tu szeroki zakres prac, żeby samochód był w jak najlepszym stanie, żeby mógł posłużyć parę lat przed jakąś kolejną awarią. Yy, O zakresie prac może opowiem tak, yy, na szybko. Wahacze, drążki kierownicze, drążek środkowy, amortyzator skrętu, uszczelnienie całej skrzyni, simmering tylny silnika, pokrywy zaworów, komplet odm. Tutaj mamy silnikiem sto trzynaście. Wszystkie wieszaki wydechu nowe, przewody elastyczne hamulcowe, płyn hamulcowy, silent bloki, prawy, lewy, tylny, wahacze tylne, wa-, tutaj te waha-, drążki, które do regulacji są tylne także, filtr, filtry no to w komplecie, podpara wału, łożysko, nowe przeguby talerzowe, przedni oraz tylny, łożysko podpory wału. Tu jeszcze jakieś pierdoły do niego leżą. Amortyzator skrętu, ogranicznik drzwi <clears throat> kierowcy, bo już jest głośny. Atrapa, nowy grill. Proszę bardzo. Nowa atrapa. Zde-, y, nowe ksenony. Tutaj będą montowane. To, to takie widzimisię, nazwijmy to właściciela. Lakierowanie maski, cieniowanie błotników, lakierowanie zderzaka, lakierowanie listew pod lampami. Nowe opony.
Nowe poduszki amortyzatorów, osłony przeciwpyłowe, ta-, tarcze, klocki w komplecie. Taki naprawdę gruby, gruby serwis. Regeneracja wszystkich siłowników. Doposażenie samochodu w, w dwa dodatkowe miejsca z tyłu. Montaż tylnej kanapy. Wymiana wszystkich plastików połamanych. No tak, nazwijmy to, że kompleksowo. Raz, raz a dobrze. Wiadomo, tutaj, yy, przy tym roczniku, no to może jeszcze wyjść po drodze podczas eksploatacji jakieś dodatkowe rzeczy. Ale, yy, jakbyśmy chcieli zrobić tak wszystko w tym samochodzie, to nie wiem, czy ze sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy by nam starczyło. Yy, bo tu każdy element to regeneracja. Takiej przekładni przykładowo, no to jest od tysiąca złotych do nawet półtora, w zależności gdzie ją robicie. Alternatory też lubią padać w tych samochodach. Przednie simeringi silnika. Tu na razie przy silniku to było naprawdę malutko wycieków. trzy cztery miejsca, w których ciekło. Reszta suchutka. Także takiego, takiego autka Wam życzę. Wszystkiego najlepszego.